Siemaneczko, witam Was na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj tak wymyśliłam sobie e, taką krótką jedną ósemeczkę, którą będziecie mogli sobie zapętlić. Jeżeli macie ochotę, to wskakujcie w strój, załóżcie sobie wygodne buty albo tak jak ja, skarpetki i zaczynamy. To jest lepsza, jeszcze gorsza, zdrowsza. Hej! Zaprezentowuję również y, bluzeczkę, bardzo piękną, możecie ją sobie u mnie zakupić, jakbyście chcieli. E, malutka podłoga E, good vibes, good vibes, no bo tutaj mam good vibesy, zarażam Was dobrą energią, diamenty, bo diament jest niezniszczalny, zajebisty, piękny. Choreografia wygląda, <laughs> choreografia wygląda w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I to tyle, aż tylko tyle. <laughs> Dosyć proste, są tutaj e, trzy kroki. Są takich troszeczkę bardziej zaawansowanych, które, którzy już wiedzą, jak się dane kroki wy-, wykonuje. Ale jeżeli nie wiesz, jak się wykonuje jakiś krok, od razu tutaj masz po prostu listę tutoriali moich wszystkich, w których nauczysz się też e, właśnie tych kroków, które tutaj są w tej, e, w tej mini, w tej mini kombinacji. Zaczynamy od running mana. Ja to zaczynam od mojej prawej nogi. Raz, dwa i teraz będzie kopniak. Trzy, cyk, cyk, wracam do tego pelikana. Kopniak będzie cyk, cyk i pyk, pyk. No i wyliczenie tak jak było na początku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz pokażę Wam tyłem. Prawa noga, running man. Raz i dwa, dwa running many. Wracam do pelikana i kopię. Cyk, cyk, cyk. Tak. Cyk. Kopnę. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I zauważcie, to jest to, co ja mówiłam właśnie, że te transmission, jak, ma, jak macie running mana, to zawsze jest ta, widzicie? Ten pelikan jakby. On jest w każdej, w każdej zmianie kroków. Jeżeli chcę zrobić jakikolwiek inny krok, to zawsze wracam na tego pelikana. Po prostu. Cyk, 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 cyk. <laughs> Ok, czyli jeszcze raz. pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i teraz wolniutko. pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I wracam do Running Mana. Raz, dwa, kopniak, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I zawsze wracam do tego pelikana. Tak? Do pelikana zawsze wracamy. Dobra, pokażę Wam to też jeszcze bokiem, może jakoś się tak ułatwi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Mm, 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 mm. Dajcie znać, e, komu się udało i gdzie mieliście największy problem. To wtedy e, postaram się jakoś Wam tutaj dopowiedzieć to. Ale dobra, to teraz zrobimy trochę szybciej. Specjalnie to nie nagrywam, e, nie nagrywam tego z muzyką, bo YouTube tutaj <laughs> potem tnie zasięgi. Ewentualnie wrzucę jakąś taką nutkę totalnie randomową, która jakby nie jest po to, e, po to, żeby nie wyskakiwały prawa autorskie. Dobra, jedziemy od początku. Raz i dwa i trzy i cztery i pięć i sześć i siedem i osiem. No i tutaj właśnie z tymi rękami, no to możecie sobie albo właśnie coś tak jak mm, symetrycznie. Cyk, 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 pyk, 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 pyk. Mm, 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 mm. <laughs> To by było chyba na tyle. Myślę, że to możecie sobie też fajnie spowolnić na YouTubie, więc wydaje mi się, że z tego powinniście się nauczyć. Osoby, które już jakoś ogarniają shuffle dance i znają poszczególne kroki, to to ogarną, ale sądzę, że to jest tak prościutki kroczek, że, em, że każdy to y, będzie w stanie się nauczyć. I potem tu możesz sobie dodawać do tempa. Tak jak macie muzyczkę, słuchajcie, albo szybciej, albo wolniej. Pamiętajcie, żeby się rozgrzać przed, żeby się rozciągnąć po.
I co pamiętajcie? Pamiętajcie, żeby mnie zaobserwować. Tu, słuchajcie, mam również Instagrama, mam również TikToka. Na TikToku codziennie robię live'y, więc zapraszam Cię serdecznie. Tańczę, tam sobie też, słuchajcie, śpiewam, więc no i też gadam, gadam dużo o różnych wartościowych rzeczach. Jak ktoś mnie zna, to wie, że interesuję się też właśnie rozwojem i lubię poruszać takie tematy magiczne o manifestacji, o podświadomości i tego typu rzeczy, więc, więc tak, no więc zapraszam Cię serdecznie. Pamiętaj, żeby mnie zaobserwować po więcej takich treści. I oczywiście y, obczaj sobie moje inne filmy, bo słuchajcie, na tym kanale mam music sety, do których możecie sobie tańczyć. Są różne shortsy oczywiście, są tutoriale, jest filmik z rolowaniem, jak się rolować, jest filmik z rozciąganiem, z rozgrzewką. Także e, dla każdego coś, coś fajnego. No i e, dzięki za dziś. Jak mnie natchnie, to nagram coś następnego. No i dajcie znać, czy Wam się podobało. See ya!